Cześć, jestem w, Śl- w Śląskim Zoo. Byłam tu dwa lata temu, więc sprawdzimy, co się tutaj zmieniło. A teraz przejdziemy pierwsze do nowej klatki rysiów. Ryś. Tutaj budowa rysia. Rysia stąd nie widać, ale byłam na dole i rysiu jest tam w takiej zabudowie. Tam właśnie na tej wieży, wieżyczce, pod wieżyczką. Tutaj mamy rosomaka, ale zamiast rosomaka są dwa rosoptaki. Jeden tam przy wodzie, tylko nie wiem gdzie już jest, a tam drugi sobie depta. No. Idziemy dalej. Tutaj mamy takie delikatne ostrzeżenie przed rysiem. Tutaj mamy też nowy budynek, gdzie śpi sobie taki wielkouchy, ale nie za bardzo pamiętam nazwę. Otok, Otocjon wielkouchy. Zuri i Tsawo. Słodkich snów, maluszku. Nad Doliną Dinozaurów powstał most, ale jeszcze nie jest do użytku. Tędy nie przejdziemy, bo most jeszcze nie jest do użytku, ale będzie fajny widok na dinozaury, jak już skończą tutaj budowę.
Jesteśmy w nowej hali. Y, tutaj jest mrówkojad. Pierwszy raz y, widziałam mrówkojada, tam sobie je coś. Właśnie. Y, były tam wcześniej węże, jakieś płazy, a teraz idziemy na taki taras widokowy, nie wiem jak to nazwać. Czytam sobie o leniwcu, o anakondzie zielonej i tu o różnych takich. O, tu jest kapibara. Właśnie kupiłam, e, rodzice mi kupili w sklepiku tutaj taką kap kapibarę na rękę. A tutaj jest wiadomość o, o kapibarze, więc przeczytam ją na głos. Kapibara to największy gryzoń na świecie. Może ważyć do sześćdziesięciu sześciu kilogramów i dorastać do zero przecinek sześć metra w kłębie oraz długości około jeden przecinek dwa metra.
Nie wiedziałem, że aż taka duża może być kapibara.
Kapibara. Bardzo podoba mi się ta hala. Od tamtego przyjazdu tutaj jest tyle nowości, więc jest co zwiedzać. Idziemy dalej.
Jesteśmy po drugiej stronie tego mostu. Wcześniej byliśmy po, po tamtej stronie. Więc tak jakby zrobiliśmy takie kółko. Chciałam jeszcze zobaczyć wilki grzywiaste, ale są chyba w tej norce, więc ich nie zobaczę. A strasznie chciałam. Au!
Pięć minut później. Co z tymi wilkami?
Nie wiem.
Czekasz, aż wyjdą z tej nory?
Tak.
Na co się mam nastawić, jeżeli nie wyjdą dzisiaj? To co, czekasz do jutra?
Tak.
Wrócę może za chwilę. Roxy, obawiam się, że te wilki nie wyjdą.
Koniec. Zaświecę latarką, może to pomoże.
Jeszcze raz.
Zaświecę latarką, może to pomoże.
Teraz spróbujesz je przywołać. Nie możesz wygooglować, jak wyglądają?
Nie. Takie słodziak. Dziękuję wam za oglądanie. Na dzisiaj to już koniec. Lajkujcie, subujcie, yy, komentujcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków. A ja się z wami żegnam. Na razie.
Odchodzisz czemu? Emu.
Emu, daj trochę dżemu.
Odchodzi Emu. Czemu?
Emu, daj trochę dżemu.
Hmm. To nie jest jedzenie. Nie zjedz kamery, nie dziobnij. Uuu.
Jak zawarczał.
<laughs> Nie wiem właśnie, czy mu w brzuchu zaburczało, czy co.
Chyba nie podobało nam się, y, mu się nasze odwiedziny.
Chyba nie. To zaczepki.